Wydaje mi się, że astrologia znacznie szerzej działa, że ona jednak działa na polu, no jeżeli wiemy, że, no tak jak z tymi właśnie liczbami i z tymi kryzysami, no jeżeli jest jakiś obiektywny proces, który cały świat reaguje, no to trudno, żeby każdy Kowalski tam statystyczny, gdzieś tam symboliczny nie zareagował na to.
No.
Czyli na pewno działa ta astrologia na wszystkich, tylko na niektórych bardziej, ale to też jest ciekawe pytanie, że to, że działa bardziej, ktoś by powiedział, że to jest złe, ale może to jest właśnie bardzo dobre. Bo jeżeli my znamy pewne reguły, to tak jak trochę z nawigacją. Jeżeli potrafimy nawigować w trudnym terenie, mamy mapy, mamy pewnego rodzaju drogowskazy, to przejdziemy szybciej, bezpieczniej i bardziej efektywnie.
No.
Ta podróż będzie bezpieczniejsza. No i ja zawsze mówię, że ta metafora horoskopu, horoskop jest taką właśnie nawigacją przez życie. I wszystkie te techniki astrologiczne są rodzajem takiego właśnie prowadzenia nas przez życie, używając różnych technik, różnych metod.